Bo my teraz jesteśmy i idziemy do kolejny raz do Biedry, do Biedry właśnie.
A co chciałeś powiedzieć?
Znacie ten odcinek z Biedry?
Nie mam sobie nie mam słoneczko.
To poczekajcie, bo ja muszę ten. My jedziemy windą właśnie i teraz chciałbym, żebyście mogli sobie dalej oglądać, więc wejdź, Filip, kliknij guzik, a my już sobie jedziemy.
Brawo. Tutaj.
Także no widzowie, już jesteśmy, weszliśmy na dół i właśnie to jest nasz, moja klatka, na szczęście nagrywamy. Kolejny raz idziemy do Biedronki. I nagrywam...
Otworzysz nam drzwi?
I sorry, ale nagrywam to na innej kamerze, więc może coś być popsute tutaj.
Zasuń się do szyję.
Może być coś na przykład albo ten, albo coś się może popsuć. No mówię, ta kamera jest taka, taka znalazłem kamerę u siebie. No. I taka była. Może się troszkę zacinać, yy, więc no radziłbym wam, żeby wszystko się nie zacinało.
Jak trochę dobrze?
Coś się tutaj, jak widzę, zacina, bo cały czas mnie przewlaka. To kurde, szkoda, że nie wziąłem tej... Dobra, widzę. Test po prostu tego. Jezu, ja nawet nie mogę time skipa zrobić. Jezu, gdzieś ten przycisk jest? Ja nie wiem, ale po prostu przypadkowo klikałem i małem time skip.
No ja Olaf król. Bo król był lewiatanie, kupił się za mało.
Gdzieś klikałem. A, a tutaj jest, dobra, tu jest ten time skip.
Ku piłki nożnej na boisko i stwierdził, że idzie do Biedry wózeczku.
Ale to już nie był time skip, więc to był już w ogóle, to było zacięcie, bo mi się cały czas tu kamera zacina.
No, ale król wyszedł na jeden przełom, wchodzi na ulicę, bo kupiłam Olafowi pod szkole takie fajne buty i przyszły, o patrz, ale masz nowe fajne buty.
Ja nie wiem, gdzie idę. Ja totalnie nie wiem, gdzie idę.
A tu ja mam nowe buty.
Jestem, jestem dosłownie koło mojej starej szkoły, gdzie już nie chodzę.
I poszedł po te buty i wziął
Niestety do niej nie chodzę. Nie chodzę do żadnej szkoły teraz. Nigdzie nie chodzę. Teraz odpoczywam sobie w domu.
No, dałam mu dzisiaj kurteczkę taką zimową.
Spokojnie już. Nie chodzę na szczęście w ogóle do szkoły.
Kapusta ma. No. Olafowi dałam zeszłoroczną kurtkę zimową teraz, bo
Jeszcze nie, za, jeszcze nie, zro, nie zrobiłem, nie, jeszcze do żadnej pracy sobie nie ustaliłem żadnej pracy, żeby chodzić. Ale być może do tacy pójdę.
kurtkę zimową. Tamtej na pewno nie przyjedzie, bo umarznie.
Już tam pracuję, ale na szczęście jeszcze tam nie idę.
Ale ja myślę, że nie.
W ogóle jak widzę, myślicie, to kolejne wyjście do Biedry ogólnie. No i już przechodzimy przez ulicę, więc muszę sobie time skip.
Jest taka ziemnica, że
Coś się zacina. Dobra, robię time skip. Czemu by nie zrobić cięcia?
rano to
Sobie ja tutaj po prostu chcę.
tak,
Ogólnie tutaj cały czas ludzie chodzą, więc muszę robić time skipy, żeby nie wpaść na kogoś, jak się będę na was patrzeć. Jezus. Coś mi wpadło do oka, widzowie, nie.
jak powiedział, kupił na popołudniu. Mówię, i tak do tego bym sobie kupiła <laughs> na koniec tygodnia.
Czekajcie, załatwię tą sprawę. O matko.
Piwo włoskie.
Uff.
No i na razie jest okej, więc może nie mam tego kupić.
Jezus Maria, jak mnie... Jezu, coś... Ale wyjąłem to.
No ale rano do szkoły byłam taka blada i Bądź mówi do mnie, jak będziesz na tygodniu, bo ty jesteś strasznie blada.
Na szczęście. Jezus, coś mi znowu... O matko, Jezus.
Mówię, no wiem, bo mnie srałam cały czas.
Jak mi po prostu coś jest tu mam.
Jest coś mi, widzowie, tutaj po prostu cały czas bierze tutaj pies. No i mamy tutaj cicho.
Idzie koło mnie mieszczucha. Co robisz?
No ale poczekajcie, bo mama moja gada i ja nie mam jak nagrywać. Sorry, idę do Biedry akurat z mamą. Ostatnio też szłem z mamą, ale to było w nocy, gdzie ludzie dosłownie odpoczywali. Mama nie gadała, bo była zajęta Filipem. No mój młodszy brat Filip. Chyba łapiecie.
Cały miesiąc chodzi yy, przekładnia rano do ziobka, do ziobka.
Filipa pokazywałem tutaj. Filip, przywitasz się? A, ty jest tak.
Ładnie, ale wiadomo jak
Ten słodziak się ukrywa.
ważne to jest
Niestety on się ukrywa, bo jeszcze się nie zapoznał z wami. Ale może się zapozna. Czas się przyzwyczaja. No ja przechodzę przez ulicę. No i dobra, chyba przeszłem, przeszłem przez, przeszłem przez ulicę i no i jestem już na końcu tutaj naszego autobusiku. Matku, jak zacina ta kamera, jest dosłownie popsuta jakaś ta kamera. Jezu, on tak zacina.
Autobus?
Dobra, poczekajcie.
Chodź, bo jedzie autobus.
Strasznie ta kamera zacina.
Tak, autobus.
Nie wiem, widzowie, co robić. Ale no kolejna część na pewno będzie z tego, bo nie, nie wiem, nie wiem, muszę robić części podzielone. W sumie w Biedrze z kamerą tak nagrywającą, chyba radziłbym bez kamery. No dobra, musimy kończyć i kolejny odcinek wpada. Hej, yo!